Masz, jesteś pełnoletnia? No to nie jesteś pełnoletnia, no. O kurwa. No nic, no, pozdrawiam cię. Nie będę cię stresował kamerami tutaj. Trzymaj się. Złote jaja, złote jaja, złote jaja. Siema! Ty, złote jaja mi dzisiaj nie wchodzą tu złote jaja już na tym streamie chyba.
Siema.
Czekaj, ziomek, bo cię nie widzę.
Mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie?
No, dawaj.
Czekaj, czekaj, bo ci wyłączę, dobra, czekaj.
No.
O. Teraz. Kurwa, czekaj, czekaj. Kurwa, jebany. O.
Udało się.
Czekaj. Jeszcze jedno, dobra. Pozdrawiam.
Pozdrawiam, siema.
Siema, Rafon.
Siema, ty, słyszałem, że ty z Kruszwilem walczysz.
<laughs> Nie, a mogę fotę jebnąć?
No możesz, możesz.
Stary, ja ciebie szukałem już od urodzenia, wiesz?
Mhm. To w, byłoby w dwa tysiące pierwszym.
Siemanko mordo, pozdrów Madzia z
No jasne, ale też w Białegostoku jestem, wiesz?
Z jakiego osiedla?
Darłowo, to super kobita, cudowna
Z Piasta?
Z T B S-ów.
no. A, i niech Patryk odda za frytki
T B S. Zybi, dzięki za trzy euro, ale w domku mieszkasz.
W domku mieszkam.
ciapatemu.
Na T B S-ach są domki?
Jest obok takie osiedle, y, osiedle znaczy się, takie miejsce.
Hmm. A widzisz obwodówkę z okna?
Nie.
O chujowo, chujowo.
A ty w Warszawie teraz mieszkasz, nie?
Nie, w, w, obok Łodzi.
Obok Łodzi.
Ty, to ty masz blisko do tego, do Castoramy czy coś tam.
<laughs>
Mhm.
Co tam robisz na Omegle?
Cztery tysiące widzów właśnie pękło, rekord dzisiejszy.
Kurwę o tak trzy złote.
I cztery tysiące łapek tylko mam, tak po chamskiemu mnie dzisiaj potraktowali.
Wow, no to witam wszystkich. To może wysłać streama, nie?
Subskrypcje w ogóle mi nie rosną, nie jestem doceniany w ogóle. Nikt mnie nie szanuje, wszyscy na mnie plują.
A, bo teraz streama masz. Czekaj, to masz Rafonix Live?
No. Marcin Krasucki.
Marcin Krasucki.
No.
Dobra. No to na Fame M M A będzie, na Fame M M A będziesz walczył, nie?
No będę.
A na tej szóstej edycji?
Na piątej.
A, na piątej, bo teraz piątej.
A Gola mi es em es-a napisał, w ogóle zapomniałem widzowie powiedzieć wam. Pozdrów widzów, jak masz live. Zajęty men, urodzinki kumpla, miłego wieczoru, Marcinie, odezwa się w poniedziałek. Okej. Okej, dzięki.
W ogóle, Rafon, co ty robisz na Tinderze, ty mi powiedz?
No. Yy, gdzie?
Na Tinderze.
To fejki jakieś zakładają.
Fejki?
No fejki, no przecież ziomek, jak ja nie, nie, nie chciałbym Tindera mieć żadnego, bo jak chcę seksu, to, to mam w domu, nie?
No. No, przecież masz dziewczynę, prawda?
Tak.
No to ja nie rozumiem, nie? Nie, no, duży konflikt.
Po chuj mi ten Tinder.
Tinder to w ogóle tam, powiem szczerze, miałem tam konto przez pięć minut, ale usunąłem.
Dla, dla zabawy pewnie, nie?
No nawet kupiłem ten kurwa program jakiś płatny tam za pięć dych, coś, jakiś dodatek, bo nie chciało, nie dało się coś tam czegoś oglądać. Ale zobaczyłem, jakie tam kurwa pustaki są, wyjebałem te konto w pizdu.
<laughs> No. No i bardzo dobrze. Ja też sam so- sobie streamuję, ale dostałem bana na Twitchu.
Hmm. Co ty?
Mhm.
Za co?
Nie wiem. Właśnie nie wiem. Za... Kompletnie nie wiem co. Za... Na miesiąc zostałem ban, zostałem zbanowany. Nie ma.
Mhm.
No.
trzydzieści dni. trzydzieści dni.
No.
Kacper Ignatowicz. To ty?
No.
Sprzedali cię szybciutko na czacie. Ty jesteś stalkowany.
No bo jest trochę znany, wiesz?
Znany jesteś?
Troszeczkę jestem.
Z czego?
Z czego? Z charytatywnych streamów, wiesz?
A, a...
Robię charity streamy, a raczej robiłem y, przez y, Cześka.
Okej, okej.
Znasz Cześka, co nie?
Chyba.
No.
I jakie kwoty się udało zbierać największe?
E, najwięcej? Najwięcej udało się zebrać dwa i pół tysiąca. Yy, I od razu wrzuciliśmy to na y, zrzutkę, coś takiego.
Zajebiście. Fajnie, szanuję.
No.
<clears throat> Daj znać, jak będziecie coś jeszcze robić.
Wiesz co, to możesz do mnie napisać tak naprawdę na Facebooku, jeżeli yy, chcesz. Tylko jakbyś mógł zamazać teraz czat, to mogę ci podać do siebie yy, Face'a.
Czekaj. Dawaj. Kurwa.
Bo naprawdę, robimy naprawdę dużo i myślę, że to może jakkolwiek yy, pyknąć. Sam teraz yy, ze Steamu chciałem nazbierać sobie na kamerkę, bo mam teraz Microsoft yy, siedemset dwadzieścia p.
Co masz?
Microsoft siedemset dwadzieścia p to się nazywa mniej więcej ta kamerka.
Mhm, mhm. Dobra, mordo, wysłałem ci zaproszenie, zaakceptuj sobie i, i ja będę uciekał, a ty pisz do mnie, jak będziesz miał coś ważnego. E, a ja lecę, bo nie chcę zaraz, wiesz, zasłoniłem ten twój Facebook, nie? Nie chcę, żeby zaraz to wyczaili. No, siema.
Dobrze, dobrze. Dzięki za rozmowę.
Dobra, teraz mogę to ustawić normalnie. A w sumie to może zostać, tak, nie? Byczki, a wy, wy tam wiecie, że na tym serwerze Metinka to ponad trzy ka ludzi, nie? Wbiło na start i do tej pory gra trzy tysiące. Jest zajebiście, zajebiście ogólnie. Ja tam mam sto trzydziesty pierwszy level. Jutro rano będzie stream na fanpage'u właśnie o dziesiątej, jakby ktoś chciał. Jeszcze dziesiąta to nie jest tak gorąco.
Zajęty menu rodzinki kumpla miłego wieczoru. Marcinie, się poniedziałek, pozdrów widzów, jak masz live. Wojtek Gola was pozdrawia. A dzięki, bitka będzie, w poniedziałek zadzwonię. No to w poniedziałek zadzwoni. W poniedziałek zadzwoni. A już powiem szczerze, już się tak nakręciłem, że jakby teraz mi powiedział, że nie, to bym powiedział, to dawaj kogo innego, no bo kurwa, chcę, mnie powiedziałem widzom, że będę na piątce, to będę na piątce i biję się i chuj mnie obchodzi. Dawaj tam byle kogo i chuj. No. Co tu robić? No jest okazja, jestem jakimś tam youtuberem, znają mnie ludzie, kurwa, wiadomo, że mój udział na gali, widzowie chcą, żebym brał udział, chcą mnie zobaczyć w klatce jeszcze raz, bo z Magicalem nie miałem za bardzo, kurwa, co pokazać. Łachudra jebana połamał się, kurwa, bo kopa mi wyjebał. Danonków jebany cwel nie jadł i pękło kopyto. No i dlatego niech, niech, niech już tam nie, nie, nie gada bzdur, bo piątkę, piątkę już miałem zarezerwowaną. Ale w sumie, no jak powie, że nie, to przecież też na siłę się nie będę pcha-, pchał, nie? Się prosił, tak nie, nie można. Trzeba znać swoją wartość, ja ją znam. Mat, dzięki za dwa euro.
Jaka nazwa piosenki, ktora teraz leci?
Nie mam pojęcia, to kompletnie randomowe nuty lecą tutaj. Naprawdę. Kurwa, chłop się tasował konia, walił sobie.
O, siema.
Siema.
Siema, ty komu pokazywaliście tego fakena?
Koledze.
Ta?
No, nie tobie.
No to sorry, bo się przestraszyłem trochę.
<laughs> Nie no, co?
Że mnie dojedziecie.
Co tam porabię?
Myślałem, że mnie najebiesz zaraz.
No ja, normalnie. Co tam porabię?
Nic, no bo mam streama, ale będę leciał dalej i pozdrawiam was.
Pozdro.
Siemanko. Kurwa, bezczelni są. O, o. <clears throat>
Last a lifetime, if it's the right time.
Cześć.
Daj z Kruszwilem. Z Markiem? Dobra, to zawiążę się sobie jedną rękę z tyłu. I wyjdę z Markiem. <laughs> Chujowo by było bić tego Marka Kruszwila. On taki przyjemny, miły chłopak, kurwa. Na tych filmikach. Zawsze uśmiechnięty, ładnie uczesany, kurwa, koszuleczki eleganckie. Gdzie takiego bić, no? Przecież on by nieatrakcyjnie wyglądał z siniakiem. Z ochroniarzem dawaj. Ochroniarz to rozpierdala mnie, kurwa, paznokciem u stopy.
Żyłka H T T P S m kropka facebook kropka com profile kropka pit jeden zero zero jeden siedem pięć pięć sześć zero pięć siedem trzy pięć zaprosisz mordko miales ostatnio wyslec pozdro trzy złote.
Mówimy o tej samej wadze, nie? Ochroniarz to waży w chuj. Poza tym on trenował. Ja to, to ja przecież jego w kuponie obstawiłem, że on wygra walkę. Przecież ja nie wierzyłem, że Boxdel z nim wygra. Przecież to było na logikę wiadomo, że Boxdel dostanie lanie. Przecież chłop trenował w Berserker Szczecin dużo, no, długo. To nie, nie, nie był kurwa jakiś lamus. To tylko te kurwa dzieciaki jebane z internetu tam klikały, że Boxdel wygra, Boxdel wygra. Dzie- przez dzieciaków takie kursy na L V B były chore, kurwa. No ale dobrze, przynajmniej se kurwa na zakładach zarobiłem. No.
Werka Siemka pozdrow Weronikę i Gosię cztery złote.
Pozdrawiam Weronikę i Gosię. Boxdel też ćwiczył. Ziomek, ale ćwiczyć do gali, a ćwiczyć przed galą to inne rzeczy. Poza tym, <clears throat> jak ja ogólnie interesuję się gdzieś tam M M A jakoś... Yy, interesuję się M M A i walkami K jeden, tymi Muay Thai sportami walk, interesuję się na tym poziomie takim lightowym, takiego lajka, że ja nie mam nic z tym wspólnego, ale śledzę. Oglądam sobie jakieś filmiki ludzi, którzy coś potrafią. To każdy, kto cokolwiek wie, to jak słyszysz nazwę Berserkers, że ktoś trenuje w Berserkerach, to to już możesz spodziewać się, że nie wychodzisz, nie będziesz bił się z pizdą. Jak chłop dwa trzy lata w Berserkerach trenował, to to już nie jest pizda. Berserkery to są jedne z, z taka drobna sieciówka tych klubów. Masz Berserker Szczecin, Berserker Stuwa, Suwałki, nie wiem gdzie jeszcze są berserkerzy. Chyba u Meduzy w Szczecinku coś było. No ale to są, berserkerzy to są kocury, nie? Berserkerzy to kocury są. Ale puce wali. Nie walę pucy, frajerze jebany. Po prostu wiem, że ochroniarz trenował w Berserkerach Szczecin, a w Berserkerach Szczecin też trenował chłop, który rozjebał Mameda, tak? Na K S W. Ten wysoki.
Jak nazywa się strona, na której słuchasz muzyki obecnie?
<clears throat> Nie wiem, jak się nazywa.